Czemu z tej strony scyxon? Dzisiaj robimy kolejny odcinek z tej giereczki, można tak to nazwać. I widzowie, ten odcinek um, nagrywam o piętnastej czterdzieści dwa, a o szesnastej ma być premiera, to on chyba będzie o szesnastej trzydzieści. Przepraszam. <clears throat> Przepraszam widzowie, się spóźniłem, ale no, sami wiecie, że, że teraz za bardzo też nie mam czasu nagrywać, bo jest ciepło, ultra ciepło. Yy, ale się dla was staram nagrywać filmiki. No i no. Ja bym chyba wyskoczył, bo tym bombowcem to tutaj nic, nic nie zrobię. Wykręć. No to tak trochę po... Dobra, nie, nie jedziemy. Lecimy z karabinem. Dobra, nasz samolot będzie chyba skakał. Nie nasz samolot, rozumiecie? Nasz człowiek. Ej, jakie to są dobre miejsca na ten. Na snajpera. Granat! Ała! Walnąłem o swój granat. Snajper! Wykryliśmy snajpera. Co lecisz? Nie wolno tu latać! To jest strefa bez latania! Ty mi próbuje trafić heada. Dobra, G G. Snajper zastrzelony. Skacze. Dobra, dostał. Zniknął. To nasz. Gdzie? Ja! Czołg. Czołg.
Gdzie tym? Dobra, czołgiem trochę pojechał. Jest? Ginę! Błagam. Od, dobra, odradza się, odradzaj się. Gin, gin, gin. Ja. Bomby. Pali się. No spadł. No i świetnie. Dobra, ja lecę na snajpera teraz, widzowie. Widzowie, jakby ten odcinek miał być o szesnastej, to nawet nie wiem, czy bym go teraz nie musiał kończyć, a jest czwarta minuta odcinka. Więc no niestety nie zdążę już. Góra, góra! A też poniszczymy tych samolotów. Dostaję. Ale to jest właśnie najgorsze w bombowcach, że one nie mają jak się bronić. Jak go strzelają. Że one mogą tylko manewrować. Zderzyliśmy się! Typ skoczył. Lewy shift. Zawracanie. Dobra, dostał. Snajpera mają. Ja!
Zrobię reload. O, widzę typa, widzę typa. Dobra, dednął, ale już go miałem na muszce. Jest tam. Ja widzę, je, jakie auto sobie wybierają. Yo! Co? Eee, widzowie, wy to widzieliście? Ja strzeliłem mu headshota, kiedy on był na spadochronie. Jak? Wow. Ja. Głosuję na Classic. Okej, Classic wygrał. Hmm. I oni wygrali, kiedy mieli którą broń. Nie wiem, to, to, bo to. Czy wiecie, każdy ma swoją broń, którą gra. Nie, ja na co chciałem... Nie na to. Ale chciałem zbierać chyba na Uzi. Nie wiem, czy kupować to Uzi, czy coś innego. Railgun. Czy R P G. A nie, beznadziejna mapa na snajperów. Beznadziejna mapa! Teraz, a nie. Myślałam, że będzie gorsza. To na zamku sobie staniemy może. Czy będzie zamek, to będzie taki punkt wiadomy, jednak bym mógł tak to określić. To snajper zły? Dobra, dostał typek. Ja. Dobra. Wyłączamy hamulec. Odpalamy silnik. Tu jest jeden typ.
Dobra, odwracamy. Tutaj wchodzimy na... Dobra, już... Aj, te strefy są mega... Wieże są mega przejęte przez graczy z przeciwnej drużyny. Oj. Oj, oj, coś tak trochę nie trafiłem. Dobra, trzeba uważać na samoloty. No nie gadaj! Dobra, trafiło go raz. Dobra, gdzieś tutaj będę skakał. Ja. Genialne miejsce. No i trzeba jeszcze wycelować. Dobra, i tutaj mamy w miarę... Tylko mnie ciekawi, czy to tam dolatują te strzały. W sumie jak shotgun dolatuje tam wysoko, no to to też powinno. Zniknął. Albo on może był zabity. Jak nasze typy ich zabijają? No totalnie. A, nie gadaj! Co jest? Co jest? Gdzie oni są? Tam jesteś. Dobra, dostał. Nie widzę ich. Tam jest jeszcze jeden. Ja go raz tam nie widzi. Aj, prawie.
Dobra, asysta. Co? Dobra, albo to auto, albo to gracz dostał. Wsiadł z auta. Nie trafiam przez to, że tu jest tak to zamurowane. Deadnął. Zrobimy chyba zero killów. Świetnie. Ale dostał teraz ten helikopter. Właśnie w tej A W P to jest minus, widzowie, że ona ma jeden strzał tylko. A i nie trafiłem. Dobra, widzę gracza. Dobra, G G. Nie ustawiaj się u snajperów, typie. Kacper Junior X D. Reolt. Widzę typa. Co? Akurat musiał się wtedy, widzowie, odsunąć. Dawaj, dawaj, dawaj. G G, widzowie! Headshot zrobiony. Helikopter. Widzowie. No. On miał naprawdę tak mało H P. Nasz... Ile? Dwa kile. Pięknie. To jest po prostu...
Połączone? Czy nic tutaj nie masz?
O, o. No, ja... Ta głowa jest beznadziejna. Dobra. Mm.
Ma terminy?
Nie ma.
siedemnaście, nie?
Kabum. No, jeszcze się spadłem. Świetnie, dobra, ja lecę już, widzowie, z tym, z takiem.
Nie, bo ona do dwunastej ja pracuję, jest nieważne.
Widzowie, wychodzimy na... Dobra. Gdzie ty jedzie, to ja nie wiem. Chodzimy na... Gin. Dobra, widzowie, chodzimy... Chodzimy na wieżę. Chodź, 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 chodź. Te schody są pobagowane. Dostał. Ja mam wszędzie, widzowie, zero naboi. Zaś spadłem. Skąd? Nie ma. Jak lecą te helikoptery od nich? Nie. Co? Ja. No i G G przynajmniej. Wygraliśmy. Victory. No dobra, widzowie, to my już będziemy kończyć ten odcinek. To zostawiajcie suba, łapki, to pa!